Cześć i czołem, rodacy. Dzisiejsze wideo będą takie trochę rozwalone, więc miłego oglądania i do zobaczenia wkrótce. Na razie. Cześć i czołem, rodacy. Właśnie idziemy, będziemy jechać na bezludną wyspę. Isla Mujeres się nazywa. To jest jakieś może godzina chyba płynięcia e, statkiem. Zaraz wam pokażę. Można mieć imprezę na takim statku. Disco, disco! A my jedziemy tym. Jetway Max. A tu co? Chyba praktykują. Mam nadzieję. Albo coś. A. A właśnie ta wyspa jest tam. Dobra, do zobaczenia na wyspie. A tak to wygląda w środku. No i to jest wyspa. Tutaj jest Naval, meksykańska, meksykańskie wojsko. Spoko. Można właśnie wyrentować golf karty i jeździć. No właśnie, zaraz to zrobimy. Wyrentujemy, pojeździmy trochę. No i później pójdziemy na plażę. Będziemy się wylegiwać i pić drineczki zimne dzisiaj. Taki jest plan. Więc aha, jeszcze powtórka tego, y, tego statku. To zajmuje pół godziny, żeby dojechać z Cancun tutaj do, na Isla Mujeres, na tą wyspę. Więc a, Więc pomyliłem się, że godzina. Ale są też inne statki e, imprezowe, że można e, od razu imprezujesz na tych statkach, tak jak tam chyba idzie, o, płynie. Muzyka leci i drinki serwują, wtedy można fajnie spędzić te pół godziny. Dobra, na tyle kończę. Idziemy, szukamy golf kartów. Pa. Macie takie sklepiki. Idziemy właśnie na plażę, w stronę plaży. A po drodze są różne sklepiki. Można sobie coś kupić, pamiątki. No tu chyba będziemy golf karty mieli. Zaraz zobaczymy. No i to się tam ciągnie, moi drodzy, aż do plaży. Także jakieś godzi- godzina chodzenia. Cześć i czołem, udało nam się wyrentować golf karta. W sumie jeepa, zaraz wam pokażę. A to właśnie jest nasza nowa fura. O, korek się zrobił. Też nie można chyba przejechać. O, o. Lotus. Idziemy imprezować na plaży. Cancun, Isla Mujeres. Panie i panowie. U, u. Idziemy imprezować na plaży. Fajne klimaty. Halo, halo. Co? Co jest? Gdzie? Oje, rybki. Julek, zostaw. Super jest, jest fajnie. Idę, podejdę tam do tych dużych łódek. Może jakaś rodzina mnie zaadaptuje. Będziemy imprezować. Huhu.
Hejka kochani, patrzcie, jaki fajny bar. Tu możecie sobie siedzieć. Tak, tam są bilardy, ale tu idziecie, patrzcie, co pisze, nie? Jest basen. Możecie oglądać duży mecz. Możecie sobie pływać, jak chcecie. I jeść, i oglądać mecz. Barcelona-Frankfurt właśnie leci. Super spoko sprawa. Haha! Super. Idziemy dalej. No dobra, to wszystko. Jest fajnie. Robimy objazdówkę, więc jest spoko. Jest pełny, jak to mówią po polsku, chill. Jeździmy wszyscy golf kartami, pijemy drineczki, jest zarąbiście. Polecam. Cancun, Isla Mujeres, jakby ktoś chciał. Chyba kosztowało
pięćdziesiąt trzy.
pięćdziesiąt trzy dolary za cały dzień od dziewiątej do szóstej.
Za cały dzień. Od dziewiątej do szóstej.
A żeby dostać się z Cancun do Isla Mujeres, to można wykupić sobie właśnie ten statek, co my, za ile było? sto pięćdziesiąt czy dwieście?
No sto pięćdziesiąt.
Dolarów, tak?
Masz sto.
Dobra, kończę. Do później.